Dobra, moment, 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 moment.
Czekaj, pokaż mnie, bo ja to muszę powiedzieć. A więc powtórzę, po raz kolejny.
Moment, moment. A czekaj, najpierw muszę włączyć, kurwa.
No więc po raz kolejny, kurwa, taś, taśma tempo. Mamy tutaj piękną rysę i tylko i wyłącznie ta pasta tą rysę uniesie. A więc nakładamy, czekamy.
Byle jak, byle jak.
Byle jak, koniecznie byle jak, koniecznie byle jak.
Pokaż jeszcze pastę, kurwa.
Tak, tu jest pasta K dwa, turbo.
Ta dwa turbo tempo, ona się tempo nie nazywa.
Nie, nie płacą mi za to, a powinni, bo stosuję od dwudziestu lat. Od dwudziestu lat stosuję tą pastę i nikt mi za to nie płaci. A to jest najlepsza taśma, czyli pasta na świecie. Czekamy pięć minut, aż to wyschnie. Nie powinno się tego robić w słońcu, my to robimy w słońcu, bo my robimy zawsze na przekór. I zaraz zobaczycie, że wszystkie te mankamenty tego wozu znikną.
To to chyba były rysy, że tak powiem, yy, podkładu.
No. No do podkładu.
No to jak to kurwa ma zniknąć, kurwa?
No właśnie.
Podkład zniknął.
No zobacz, Tadeusz.
Kurwa, no nie ma.
Prawda?
Dawaj, następny.
No i proszę bardzo. O, i teraz patrz, Tadeusz, co tu się dzieje. Nie uwierzysz. Raz, dwa, trzy. Zobacz, kurwa.
Słuchajcie, no nie ma w ogóle rysy. Kurwa, no nie ma.
Myślałem, że ściemniam, przyz-, przyznaj.
No. No można by się ten do czegoś przyczepić.
No jest, no jest. No ale kurwa, jaka...
No jest tutaj taka, tutaj się coś pojawiło, ale, ale w porównaniu z tym, co było.
Tak. Tak. Ale, no ale zobacz, co było. Tak, tak. No kurwa. Jest zgubiony.
No tak, no tak.
Przyznaj. No więc pasta tempo. Tutaj poczekaliśmy godzinę.
No dobra, teraz ja spróbuję.
I teraz tutaj kolega Tadziu sprawdzi, bo ma lepsze umiejętności manualne do niszczenia różnych rzeczy. Tak, no robisz to zdecydowanie lepiej niż ja, mordo. No, no jest ryska, no ale, no ale nie ma.
No, ale to nie ma, nie ma dwóch zdań.
I to pasta tempo, ona nam wszystko wybaczy. Ach, auto spadło z wiaduktu, a dalej, ale wygląda jak nowe, prawie.
No nie, no proszę cię, no to kurwa.
Ach, no, no ale, prawda?
No jest rysa, ale bez, bez dwóch zdań, no to kurczę, już stąd ja jej nie widzę. No, no, no właśnie, właśnie.
A ja już w ogóle stąd tej w ogóle, ja już auta nie widzę. Ach, no ale przyznaj, ale przyznaj.
Także, nie no, ja jestem w szoku.
<laughs> Także proszę Państwa, za osiem, tudzież dwanaście złotych, pasta tempo, polecamy.
Naprawdę, za osiem złotych, tak, jak najbardziej.
Pan Tadeusz i pan Marcin.
Dobra, jest, tak.
A teraz jedziemy tamtym wozem, żeby sprawdzić, czemu skrzynia automatyczna nie działa. Czemu wpada w tryb awaryjny.
Czemu działa?
Brać kompa?
No jak chcesz, ja nie wiem, to jak chcesz.